Cześć! To, co dziś Ci pokażę, kilka lat temu wywołało u mnie dosłownie szok. I było chyba rzeczą, która w największy sposób wpłynęła na mój sposób myślenia. Przedstawię Ci proste dowody na to, że firmy odzieżowe mają Cię po prostu za naiwniaka. Pozwól, że opowiem Ci historię. Rok dwa tysiące osiemnasty, początek listopada. Temperatury na zewnątrz coraz niższe, więc najwyższy czas schować letnie rzeczy i wyciągnąć te zimowe. No i między innymi wyciągam moją zimową kurtkę. Trochę już znoszona, guziki już lekko przetarte, no na pierwszy rzut oka widać, że nie jest już w świetnym stanie. Pierwsza myśl? Pora kupić coś nowego, bo w tej nie wyglądam już zbyt dobrze. Na e-mail dostaję przecież codziennie co najmniej kilka zaproszeń do sklepów, informacji o nowych kolekcjach i kodów rabatowych. W internecie ciągle trafiam na reklamy ubrań znanych marek. Więc decyzja. Jadę do galerii handlowej i szukam sobie czegoś nowego. No i wchodzę do sklepu, tam wszystko jest dobrze oświetlone, cicho gra sobie muzyka, wszystkie ubrania są świetnie wyeksponowane na wieszakach. Podchodzi do mnie bardzo miła pani i pyta się, czy może mi w czymś pomóc. Pokazuje mi piękny płaszcz. Przymierzam go, leży dobrze, wygląda dobrze, kolor też jest ładny. No i co? Biorę go. Płacę za niego mniej więcej tysiąc złotych. Nie pamiętam dokładnie, jaka to była kwota, ale jestem zadowolony. Do czasu. Mijają dwa miesiące. Przychodzi styczeń, robi się zimno i nagle okazuje się, że ten płaszcz, który miał być zimowy, nie jest aż taki ciepły. Muszę pod niego zakładać co najmniej gruby sweter, żeby było mi komfortowo. I do tego cały się zmechacił i w ogóle nie wygląda tak, jak jeszcze dwa miesiące wcześniej. Ogólnie to wygląda tak, że pod koniec zimy zacząłem się zastanawiać, czy w następnym sezonie będę go jeszcze w ogóle nosił. O co tutaj chodzi? Dobra firma, znana marka, zapłaciłem za niego dość dużo, a dostałem taki bubel. No i patrzę na metkę. Tam poliester, wełna i akryl. Wtedy jeszcze nie znałem się na składach, więc myślę sobie, no jest wełna, więc chyba wszystko w porządku. Ale głównym znaczeniem miało to, że tak naprawdę tej wełny było tylko kilkanaście procent, a cała reszta to były beznadziejne materiały.
Spowodowało to, że nie dość, że płaszcz nie dawał mi wystarczająco ciepła, to jeszcze był tak słabej jakości, że po jednym sezonie był praktycznie do wyrzucenia. Wydałem dużo pieniędzy, a kupiłem tak naprawdę coś, co nie miało ani funkcjonalności, ani jakości. No, przecież nie o to chodzi. Rzeczy, które kupujemy na zimę, mają spełniać jakąś swoją funkcję, tak? Mają powodować, że będzie nam ciepło. I wtedy postanowiłem sobie, nigdy więcej nie dam się nabrać. Nie pozwolę sobie na to, żeby ktoś traktował mnie jak naiwniaka i wyciągał ode mnie moje pieniądze. Od tamtego momentu zacząłem uczyć się o ubraniach. Zawsze lubiłem ubierać się dobrze i wyglądać dobrze, ale po prostu wcześniej tego nie umiałem. Teraz wszystko się zmieniło. Nie dałbym już się nabrać na słabej jakości ubrania, przepłacając za nie tylko dlatego, że był na nich znaczek. Jakość to podstawa. I chcę, abyś Ty również umiał ustrzec się przed kupowaniem bubli i rzeczy, z których po prostu nie jesteś zadowolony. Po to jest ten kanał i po to jest ten odcinek, który tak naprawdę jest początkiem nowej serii. Serii, w której pokażę Ci, jak odróżnić buble od perełek i jak szukać rzeczy, dzięki którym będziesz wyglądał dobrze, będziesz się czuł dobrze i po prostu posłużą Ci one naprawdę długie lata. Mam tu idealny przykład, który otworzy Ci oczy. Spójrz na te sneakersy. Klasyczne, eleganckie, dobrze wyglądające. Prawdopodobnie również wygodne. No, świetnie wpisują się w to, o czym opowiadam na kanale. Oglądasz moje odcinki, wiesz, na co zwracać uwagę, szukasz po sklepach, trafiasz na te sneakersy i myślisz, super, kupuję. Znana marka, uznawana za dość luksusową, to na pewno będą dobre. Zwłaszcza że kosztują osiemset pięćdziesiąt dziewięć złotych. No, nie jest to mało za sneakersy. Ale stop! Sprawdźmy skład. Materiał zewnętrzny skóropodobny. Materiał wewnętrzny skóra ekologiczna. Struktura skóra ekologiczna. Czyli buty, w których po pierwsze stopa będzie Ci się bardziej pocić, ponieważ skóra ekologiczna nie jest oddychająca, a po drugie z dużym prawdopodobieństwem będą to jednosezonówki. Skóra ekologiczna jest bardzo podatna na pęknięcia, zwłaszcza w miejscach, które często się zginają, a przecież but zgina się przy każdym Twoim kroku. Prawie dziewięćset złotych wyrzucone w błoto tylko dlatego, że dałeś się nabrać na marketing i znaną nazwę marki.
Teraz spójrz na te sneakersy. Bardzo podobne, w sumie to różnią się wyłącznie detalami. Też klasyczne, eleganckie i dobrze wyglądające. No pewnie jakbyś postawił jedne obok drugich, to nie byłbyś w stanie powiedzieć, które są lepsze. Marka też znana, na pewno ją kojarzysz. Sprawdźmy skład tutaj. Materiał skóra. Podszewka skóra sto procent. Strona wierzchnia, czyli w tym przypadku język oraz detale z tyłu buta, zamsz, który oczywiście jest również skórą, czyli całe buty oprócz podeszwy są skórzane. Ten materiał gwarantuje wytrzymałość, gwarantuje to, że buty dopasują się do Twojej stopy i że dużo mniej będziesz się w nich pocił. I na koniec wisienka na torcie. Cena tych butów to dwieście siedemdziesiąt pięć złotych. Ponad trzy razy mniej niż poprzednie. Za buty, które mogą przetrwać Ci naprawdę dużo dłużej niż tamte. Jak widzisz takie rzeczy i naprawdę sobie to uświadomisz, to zobaczysz, jak bardzo jesteś naciągany. A ja nie chcę, żebyś Ty dawał się naciągać. Dlatego nauczę Cię, jak świadomie budować swoją szafę, jak wybierać rzeczy dobrej jakości i za nie nie przepłacać. Już w grudniu pojawi się kolejny odcinek tej serii, w którym osobiście przetestuję zimowy element garderoby. Daj znać w komentarzu, jaką rzecz chciałbyś, abym sprawdził. Płaszcz, sweter, a może buty? Daj znać, czego potrzebujesz. Już wprost nie mogę się doczekać, aż przedstawię Wam kolejny odcinek tej serii. Także jeśli również Ty na niego czekasz, to zasubskrybuj mój kanał i kliknij dzwoneczek, aby być na bieżąco i nie przegapić następnych odcinków. To wszystko na dziś. Dzięki, że tu ze mną jesteś. Trzymaj się i do zobaczenia.